Pozwól, że powiem ci coś, czego nikt inny ci nie powie. To nie chodzi o wygląd, pieniądze, ani nawet o inteligencję. Jeśli chcesz, żeby jakakolwiek kobieta naprawdę się tobą zainteresowała, musisz najpierw opanować samego siebie. I tutaj leży prawda. Większość mężczyzn nie potrafi tego zrobić. Zapomnij o wszystkim, czego cię uczono na temat randkowania. To nie chodzi o drogie prezenty czy wygląd jak facet z okładki magazynu. To, co naprawdę przyciąga kobiety, to twoja emocjonalna siła, twoja zdolność do zachowania spokoju, pewności siebie i wewnętrznej równowagi. Uwierz mi, jeśli nie opanujesz tego elementu, żadne sztuczki czy pewność siebie nie pomogą. Wręcz przeciwnie, mogą tylko pogorszyć sytuację. Jeśli kiedykolwiek czułeś się ignorowany, odrzucony lub niezauważony przez kobiety, to dlatego, że widzą w tobie coś, czego ty sam nie dostrzegasz. Brakuje ci kontroli nad sobą i właśnie dlatego one się oddalają. Ale jest dobra wiadomość. Jeśli opanujesz kilka prostych zasad stoicyzmu, ona zacznie się tobą interesować, nawet jeśli nic nie zrobisz. To nie jest kolejny filmik z poradami o randkach. To sekretna strategia, jak zdobyć jej serce. I wszystko zaczyna się od ciebie, nie od niej, nie od tego, czego ona chce, od ciebie. Opanowanie swojego umysłu, emocji i tego, jak się prezentujesz w świecie. Gotowy, żeby w końcu wygrać tę grę? To zaczynamy. Oto rzeczywistość. Większość mężczyzn została okłamana na temat tego, co przyciąga kobiety. Społeczeństwo mówi ci, żebyś je gonił, zasypywał prezentami i komplementami, a nawet, co gorsza, udawał kogoś, kim nie jesteś. A potem się dziwisz, że ona nie jest zainteresowana, przestaje się odzywać, albo po prostu nic z tego nie wychodzi. Bądźmy szczerzy, robisz to źle. Wpojono ci, że randkowanie to gra, w której musisz zdobyć jej uwagę. Ale oto prawda, im bardziej się starasz ją zdobyć, tym bardziej zatracasz siebie, a ona to wyczuwa. Kobiety wyczuwają, kiedy grasz rolę. Im bardziej próbujesz jej zaimponować, tym bardziej się dystansuje. Czas przestać gonić, a zacząć przyciągać. A jedyny sposób, żeby to osiągnąć, to poprzez opanowanie siebie. Zadam ci pytanie. Kiedy ostatni raz czułeś, że masz pełną kontrolę nad swoimi emocjami, myślami, działaniami? Jeśli jesteś jak większość mężczyzn, to pewnie reagujesz na wszystko wokół, jej nastrój, słowa, testy. A co jeśli powiem ci, że opanowanie swojego wnętrza, stania się emocjonalnie niewzruszonym, to klucz nie tylko do zdobycia jej uwagi, ale też do jej utrzymania? To nie jest żadna sztuczka. To filozofia, która istnieje od tysięcy lat. Stoicyzm.
Możesz zapytać, co wspólnego ma starożytna filozofia z randkowaniem? Wszystko. Stoicyzm to nie tłumienie emocji ani bycie zimnym. To sztuka ich opanowania. Gdy przestajesz reagować impulsywnie, gdy potrafisz zachować spokój i równowagę niezależnie od sytuacji, ona zaczyna cię zauważać. Nie chodzi o faceta, który błyszczy lub ciągle próbuje ją rozśmieszyć. Chodzi o mężczyznę, który jest stabilny, który zna swoją wartość i nie potrzebuje jej akceptacji. Wyobraź sobie, że wchodzisz na spotkanie, czy to pierwsza randka, czy poważna rozmowa, z takim spokojem i pewnością siebie, że ona czuje się przy tobie bezpieczna. Podczas gdy inni faceci plączą się w słowach i próbują ją zabawić, ty po prostu jesteś obecny, bez stresu i bez potrzeby imponowania. To jest prawdziwa siła. To coś, co zapada jej w pamięć. Oto ważna prawda, o której nikt nie mówi. Kobiety nie chcą być gonione. Jeden chcą być przyciągane. W momencie, gdy przestajesz za nią biegać, przestajesz się starać udowadniać swoją wartość, zaczyna dziać się coś ciekawego. Zaczyna się zastanawiać, robi się ciekawa. I, co najważniejsze, zaczyna cię chcieć. Dlaczego? Bo pokazujesz jej coś, czego większość mężczyzn nie potrafi. Samokontrolę. Pozwól, że powiem ci coś, czego nikt inny ci nie powie. To nie chodzi o wygląd, pieniądze, ani nawet o inteligencję. Jeśli chcesz, żeby jakakolwiek kobieta naprawdę się tobą zainteresowała, musisz najpierw opanować samego siebie. I tutaj leży prawda. Większość mężczyzn nie potrafi tego zrobić. Zapomnij o wszystkim, czego cię uczono na temat randkowania. To nie chodzi o drogie prezenty czy wygląd jak facet z okładki magazynu. To, co naprawdę przyciąga kobiety, to twoja emocjonalna siła, twoja zdolność do zachowania spokoju, pewności siebie i wewnętrznej równowagi. Uwierz mi, jeśli nie opanujesz tego elementu, żadne sztuczki czy pewność siebie nie pomogą. Wręcz przeciwnie, mogą tylko pogorszyć sytuację. Jeśli kiedykolwiek czułeś się ignorowany, odrzucony lub niezauważony przez kobiety, to dlatego, że widzą w tobie coś, czego ty sam nie dostrzegasz. Brakuje ci kontroli nad sobą i właśnie dlatego one się oddalają. Ale jest dobra wiadomość. Jeśli opanujesz kilka prostych zasad stoicyzmu, ona zacznie się tobą interesować, nawet jeśli nic nie zrobisz. To nie jest kolejny filmik z poradami o randkach. To sekretna strategia, jak zdobyć jej serce. I wszystko zaczyna się od ciebie, nie od niej, nie od tego, czego ona chce, od ciebie. Opanowanie swojego umysłu, emocji i tego, jak się prezentujesz w świecie. Gotowy, żeby w końcu wygrać tę grę? To zaczynamy. Oto rzeczywistość. Większość mężczyzn została okłamana na temat tego, co przyciąga kobiety. Społeczeństwo mówi ci, żebyś je gonił, zasypywał prezentami i komplementami, a nawet, co gorsza, udawał kogoś, kim nie jesteś. A potem się dziwisz, że ona nie jest zainteresowana, przestaje się odzywać, albo po prostu nic z tego nie wychodzi.
Bądźmy szczerzy, robisz to źle. Wpojono ci, że randkowanie to gra, w której musisz zdobyć jej uwagę. Ale oto prawda, im bardziej się starasz ją zdobyć, tym bardziej zatracasz siebie, a ona to wyczuwa. Kobiety wyczuwają, kiedy grasz rolę. Im bardziej próbujesz jej zaimponować, tym bardziej się dystansuje. Czas przestać gonić, a zacząć przyciągać. A jedyny sposób, żeby to osiągnąć, to poprzez opanowanie siebie. Zadam ci pytanie. Kiedy ostatni raz czułeś, że masz pełną kontrolę nad swoimi emocjami, myślami, działaniami? Jeśli jesteś jak większość mężczyzn, to pewnie reagujesz na wszystko wokół, jej nastrój, słowa, testy. A co jeśli powiem ci, że opanowanie swojego wnętrza, stania się emocjonalnie niewzruszonym, to klucz nie tylko do zdobycia jej uwagi, ale też do jej utrzymania? To nie jest żadna sztuczka. To filozofia, która istnieje od tysięcy lat. Stoicyzm. Możesz zapytać, co wspólnego ma starożytna filozofia z randkowaniem? Wszystko. Stoicyzm to nie tłumienie emocji ani bycie zimnym. To sztuka ich opanowania. Gdy przestajesz reagować impulsywnie, gdy potrafisz zachować spokój i równowagę niezależnie od sytuacji, ona zaczyna cię zauważać. Nie chodzi o faceta, który błyszczy lub ciągle próbuje ją rozśmieszyć. Chodzi o mężczyznę, który jest stabilny, który zna swoją wartość i nie potrzebuje jej akceptacji. Wyobraź sobie, że wchodzisz na spotkanie, czy to pierwsza randka, czy poważna rozmowa, z takim spokojem i pewnością siebie, że ona czuje się przy tobie bezpieczna, podczas gdy inni faceci plączą się w słowach i próbują ją zabawić. Ty po prostu jesteś obecny, bez stresu i bez potrzeby imponowania. To jest prawdziwa siła. To coś, co zapada jej w pamięć. Oto ważna prawda, o której nikt nie mówi. Kobiety nie chcą być gonione. Jeden chcą być przyciągane. W momencie, gdy przestajesz za nią biegać, przestajesz się starać udowadniać swoją wartość, zaczyna dziać się coś ciekawego. Zaczyna się zastanawiać, robi się ciekawa. I, co najważniejsze, zaczyna cię chcieć. Dlaczego? Bo pokazujesz jej coś, czego większość mężczyzn nie potrafi. Samokontrolę. Gdy wyrażasz szczerą wdzięczność, ona czuje się ważna. A w świecie, gdzie wielu facetów to ignoruje, to prawdziwy przełom. I teraz coś ważnego. Przestań przepraszać na zapas. Wielu facetów robi to cały czas. Przepraszają nawet wtedy, gdy nic złego nie zrobili, tylko po to, żeby uniknąć konfliktu. Ale nadmierne przepraszanie sprawia, że wyglądasz na niepewnego. Kobiety szanują facetów, którzy biorą odpowiedzialność za swoje działania i stoją za tym, co mówią. Przepraszaj wtedy, kiedy to rzeczywiście potrzebne, ale nigdy za to, kim jesteś. Działania oparte na stoicyzmie słowa są ważne, ale to tylko połowa równania. Twoje czyny mówią więcej niż jakiekolwiek zdanie. Możesz mówić same właściwe rzeczy, ale jeśli twoje działania im przeczą, nic z tego nie wyjdzie. I tu wchodzi stoicyzm.
Filozofia stoicka uczy, że twoje działania powinny być świadome, spokojne i wynikać z wewnętrznego opanowania. Działanie 1. Opanuj mowę ciała. To może brzmieć banalnie, ale właśnie tutaj wielu facetów się wykłada. Twoje ciało nieustannie wysyła sygnały, czy tego chcesz, czy nie. Jeśli się wiercisz, unikasz kontaktu wzrokowego albo stoisz niepewnie. Pokazujesz, że jesteś spięty i niepewny siebie. A jeśli sam nie jesteś pewny siebie, czemu ona miałaby być? Pierwszy krok. Uspokój ciało. Stań prosto. Mocno postaw stopy na ziemi. Rozluźnij ramiona. Chcesz promieniować spokojem i pewnością, a nie napięciem. Kontakt wzrokowy to kolejna ważna rzecz. Wielu facetów go unika, bo się denerwują. Inni z kolei patrzą zbyt intensywnie i wychodzi to nienaturalnie. Stoicki sposób to złoty środek. Patrz w oczy przez kilka sekund, tyle by pokazać, że jesteś obecny, ale nie na tyle długo, by czuła się nieswojo. Zrobione dobrze, tworzy to silną więź. Działanie 2. Poruszaj się z pewnością siebie. Pomyśl, jak wyglądało twoje ostatnie wejście do jakiegoś pomieszczenia. Wpadłeś tam z głową w dół, rozglądając się nerwowo. Większość facetów tak robi, nawet tego nie zauważając. Ale prawda jest taka, gdy poruszasz się szybko i bez wyraźnego celu, pokazujesz, że jesteś niepewny siebie. Stoicki mężczyzna porusza się spokojnie i świadomie. Każdy krok jest pewny. Masz kontrolę nad swoją przestrzenią. Nie musisz się spieszyć, bo wiesz, że gdziekolwiek idziesz, masz tam swoje miejsce. Kobiety to zauważają, obserwują, jak się poruszasz, jak się zachowujesz. Gdy poruszasz się z pewnością siebie, przekazujesz siłę i spokój, i to przyciąga. Działanie 3. Małe gesty, wielki efekt. Zapomnij o idei wielkich, romantycznych gestów. Prawda jest taka, to właśnie drobne rzeczy robią największe wrażenie. I nie chodzi tu o kwiaty czy czekoladki. Chodzi o to, żeby pokazać, że naprawdę ją słuchasz. Może kilka tygodni temu wspomniała o ulubionym autorze, zaskocz ją książką od niego. Albo mówiła o czymś, co ją ostatnio stresuje. Zapytaj, jak się czuje. Takie drobiazgi pokazują, że jesteś obecny, że słuchasz i że zależy ci na niej na głębszym poziomie. Przestań próbować być zabawiaczem. Wielu facetów myśli, że musi zabawiać kobietę dowcipami i historiami. Ale oto sekret. Kobiety nie chcą klauna. Chcą mężczyzny, który potrafi słuchać. Więc zamiast starać się być duszą towarzystwa, bądź tym, który słucha więcej niż mówi. Zaufaj mi, to znacznie bardziej atrakcyjne niż próby bycia zabawnym na siłę.
Zastosowanie stoicyzmu w dzisiejszych relacjach. Porozmawiajmy o tym, co zrobić, gdy sprawy nie idą po twojej myśli. Bo nie wszystko zawsze pójdzie zgodnie z planem. Może randka nie przebiega tak dobrze, jak się spodziewałeś. Może zaczyna się oddalać i nie wiesz dlaczego. Większość facetów wpadłaby wtedy w panikę, ale ty jesteś spokojny, kamienny. Nie pozwalasz, by to, co dzieje się na zewnątrz, zburzyło twój spokój wewnętrzny. Scenariusz 1. Randka idzie kiepsko. Może rozmowa się nie klei. Może restauracja pomyliła zamówienie. Większość facetów zaczęłaby wtedy gorączkowo wszystko naprawiać, próbując uratować wieczór i sprawić, by był idealny. Ale mężczyzna stoicki, on nie potrzebuje, by wszystko było perfekcyjne. Pozostaje spokojny, zrelaksowany i niewzruszony drobnymi niepowodzeniami. Wie, że nie chodzi o samą sytuację, tylko o to, jak na nią reaguje. I gdy ona widzi, że nie wyprowadza cię z równowagi byle problem, zaczyna czuć się przy tobie bardziej swobodnie i bezpiecznie. Scenariusz 2. Ona zaczyna się oddalać. To jeden z trudniejszych momentów i niestety wielu facetów wtedy popełnia błąd. Kiedy kobieta zaczyna się wycofywać, większość mężczyzn wpada w panikę. Zaczynają pisać więcej, dzwonić częściej, analizować, co poszło nie tak, ale właśnie to zazwyczaj oddala ją jeszcze bardziej. Mężczyzna stoicki rozumie, że nie może kontrolować jej zachowań. Może jedynie kontrolować swoją reakcję. Zamiast ją gonić, cofa się. Daje jej przestrzeń i to właśnie w tej przestrzeni ona zaczyna dostrzegać, że jesteś inny. Nie jesteś zdesperowany, by przyciągnąć jej uwagę. I właśnie wtedy zaczyna wracać. I właśnie wtedy zaczyna wracać. To może wydawać się sprzeczne z intuicją, ale działa. Kobiety ciągnie do mężczyzn, którzy nie muszą ich mieć. Gdy pokazujesz, że nie boisz się jej stracić, że jesteś pewny siebie niezależnie od sytuacji, zmienia się cała dynamika. Nagle to ona zaczyna zabiegać o ciebie. Bądź sobą. Prawdziwie. Na koniec, nic z tego nie będzie miało sensu, jeśli nie będziesz szczery wobec samego siebie. Słyszałeś to już wiele razy, ale pozwól, że wyjaśnię to konkretnie. Bycie sobą nie oznacza bycia leniwym, opornym na zmiany czy niewrażliwym. Chodzi o to, by zaakceptować siebie ze wszystkimi wadami i mocnymi stronami i pojawiać się w życiu właśnie jako ta osoba. Przestań próbować być kimś, kogo, jak myślisz, ona chciałaby widzieć. Zacznij być najlepszą wersją siebie i zaufaj, że właściwa kobieta przyciągnie się do tego, kim naprawdę jesteś. Kiedy opanujesz siebie, przestajesz gonić za kobietami. Przestajesz starać się zasłużyć na czyjąś aprobatę. Zamiast tego skupiasz się na swoim życiu, z celem, z intencją i z siłą. A wtedy dzieje się coś wyjątkowego. Kobiety same zaczynają się tobą interesować. Nie dlatego, co mówisz, nie dlatego, co robisz, ale dlatego, kim jesteś.
Ostatnia myśl na dziś. Przestań gonić za kobietami. Przestań próbować zaimponować. Przestań grać w gierki. Zamiast tego stań się takim mężczyzną, który naturalnie przyciąga to, czego chce, bo najpierw opanował samego siebie. Bądź spokojem pośród burzy, skałą, na której inni mogą się oprzeć. A zobaczysz, jak całe twoje życie, relacje, kariera, wszystko zacznie się zmieniać. Masz już wszystkie klucze, by otworzyć jej serce. To nie kwestia trików czy oklepanych tekstów, to kwestia panowania nad sobą. Weź to, czego się nauczyłeś, i zastosuj w praktyce, a zobaczysz, jak zmienia się wszystko.